Witam, pokażę Wam dzisiaj wyprawkę S T Majewski ze Star Wars Rebels. Zobaczcie. Mamy trzy różne plecaki do wyboru. Zacznę od najmniejszego. To taki plecaczek szkolny, który ma dwie kieszenie, jedną mniejszą, z boku pojemnik na picie, kieszeń z jednej i z drugiej strony, a z przodu jeszcze taką małą kieszonkę. Sporo większy plecak to ten klasyczny um, plecak szkolny ze stelażem, tutaj z wzmocnieniami. Mamy mocną rączkę, regulowane szelki z odblaskami i trzy kieszenie. Jedną dużą i dwie mniejsze. Bardzo fajne są te malutkie, um, utrzymujące suwak kawałki plastiku. Łatwo dzięki temu pracuje cały suwak. A tu mamy sztywny tornister, mocny, twardy, ze stelażem, regulowany, z regulowanymi szelkami, wzmacnianymi. Tutaj bardzo fajne odblaski, takie oryginalne. No i mamy dużą kieszeń. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Mamy i tutaj suwak, i tu dwie przegródki, żeby trzymać ciężkie książki przy plecach, miejsce na to, żeby się podpisać. Mamy boczną kieszonkę, mamy kieszonkę na bidon, no i mamy jeszcze taką przednią, wygodną kieszeń. Te plecaki mamy jakby w dwóch deseniach, więc pytanie, jaka grafika Wam odpowiada, i one jakby są w trzech wielkościach. Do wyboru, do koloru. A teraz słuchajcie, piórniki. Więc w zależności co kto lubi, czy małe saszetki, do których wsypujemy luźno e, kredki na dwa suwaki, które wyglądają tak. Mamy dwie przegródki, jedną i drugą. I tak to wygląda z przodu, tak to wygląda z tyłu. I druga wersja taka z przodu, taka z tyłu. Lub, pleca, lub piórniki rozpinane na suwak. Tak wyglądają.
Więc też co wybierzecie według uznania. A w środku są zbliżone, chociaż te mają plan lekcji. To są piórniki e, puste w środku, musicie je sami wypełnić wyprawką szkolną. Ale podszewka jest superowa. Tak to wygląda. A teraz pozostałe części wyprawki szkolnej. Worki. W dwóch różnych grafikach. I z tyłu mają takie fajne otwory tutaj na powietrze, zobaczcie. Więc się wietrzy zawartość worka, można go podpisać, można go ściągnąć i można go nosić jak plecak, to też jest wygodne. Przyda się. Mamy rzecz, która może się przydać na różnych zajęciach plastycznych, czyli fajnie zapinany taki fartuszek wiązany po bokach z stroczkami. No i teraz wyprawka, słuchajcie. A tu jeszcze taka teczka do noszenia, na przykład prac plastycznych. A w środku mam gigantyczną wyprawkę. Tada! I tak. E, BAMBINO, kredki. Mam takie całe o, pełne grafiki. Proszę bardzo. Lub bez e, kredki takie po prostu zwykłe, ale opakowanie jak najbardziej niezwykłe. Mam farby takie. Farby plakatowe, tak opakowane. Co tutaj mamy jeszcze? I mam kredki z miejscem na podpis. Kredki BAMBINO w wyjątkowym wydaniu. No słuchajcie, takie po prostu gwiezdne. Z glinki kaolinowej tutaj super. Jedna z moich ulubionych kredek. Plastelinę. Tu kolejne opakowanie, troszkę inne farb plakatowych, akwarelowych, przepraszam. No i zeszyty i książki. I teczki. Tu zeszyty w kratkę, w linię e, z taką grafiką. Teczki Rebel, proszę bardzo. One są jeszcze ciekawe w środku, bo mają tak samo jak ta poprzednia, ta duża teczka, po prostu grafikę w środku. No i zeszyt papierów kolorowych z godną każdego wojownika Imperium okładką. No i to tyle. Myślę, że rok szkolny zapowiada się ciekawie.